Dzień dobry, dzień dobry widzowie. O, Ala już zaczyna sprzątać. Dzień dobry, Danusiu.
Baja.
Peekaboo, I'm see you. Nie, jak ta malinka?
A w porządku, cześć.
Cześć.
Podoba mi się Gumoleon. Z tego względu, że będzie praktyczny dla mnie bardziej do sprzątania, nie?
Mówisz?
No pewnie. Teraz mamy dywan i wiesz, jak on wygląda przy małej.
Dokładnie.
No.
Danusia, zobaczcie, ona musi cały
A tak to mopik, elegancko.
mopik elegancko albo jakiego robota elektronicznego, Ala.
A nie trzeba, ja mam ręce.
Niech cały czas floteruje tu.
Zdrowa jestem, lubię ruch, to więc niepotrzebne mi roboty.
No.
Chcesz kąpać się?
Ona już chce się kąpać.
No to chodź. <laughs>
Zaraz się będziesz kąpać. Ja no myślałem, słuchajcie, jesteśmy po no niecałej dobie. Ja przyjechałem trochę tutaj dociąć za linką, żeby tutaj, bo zobaczcie, ile on naszedł na ściany. Ja go przytnę jeszcze, to on jutro do rana też jeszcze się trochę ułoży, nie? W sypialni mamy bez gąbki, nie? I Ala mówi, że bez gąbki lepiej leży.
Lepiej leży, no. Lepiej.
No.
Tak.
Czemu panele, a nie gumlomit, to.
Odwrotnie, czemu Gumoleona, a nie panele? No bo tańsza opcja, no i no tyle, no taka prawda.
No. Ale mówią, że i panele też tanio można by było kupić.
Ja już ojej, nie miałam czasu na szukanie.
Ale z drugiej strony chcę wam powiedzieć, że też na te podłogi położyć panele, to one też by pracowały, bo one nie są równe.
Równe, to by trzeba wszystko.
Jak chodzimy, to one normalnie czuć, jak pracują, nie? Uginają się non stop. O. Więc Ala zadowolona, mówisz.
Tak, no zadowolona, kochanie.
Jak Danusia, podłoga?
Brawo!
W porządku, tak? Super.
Joger.
Jogę będziesz ćwiczyć z mamą? Będziecie jogę ćwiczyć, tak? O! Będziesz leżała sobie z mamą, tak? Jogę będziecie ćwiczyć. Dobrze. <laughs> To kochane, malutkie nasze. No. My to w ogóle wczoraj, słuchajcie, jak żeśmy przylecieli tutaj z Matthew, to tak, ni śrubokręta, ani nic. Chodźcie, Ala, tutaj pokażemy.
Skocz, kochanie.
Ani śrubokręta, ani nic, żeby przykręcić, wykręcić, podkręcić. Drzwi chcieliśmy zejść, znieść.
A i kuchnia będzie większa. Radek wykręcił tutaj tą szafkę i tą.
No, wykręciłem tą szafkę, słuchajcie, wywaliłem ją w diabły, ale zobaczcie, jak oni...
Tak.
Szafka w szafce obudowana.
Czyli tak, i roboty dochodzi Radkowi.
Roboty trochę...
Cały czas pracy dochodzi Radkowi, nie?
No. Ja to się bałem, że jak będę odkręcał, nie daj Bóg, tę szafkę, że te płytki polecą, bo jak on tutaj je przykręcił. Matko jedyna, to już pożal Boże, nie?
No.
<laughs>
Ale dobra, zaraz coś wymyślimy, nie? I tak, śrubokręta nie było, bo tutaj zobaczcie, na jakie kotwy przykręcili.
No pewnie.
O, na takie dwie kurwa śruby tu wwalili. I w ogóle, a ja tak przywiozłem wkrętareczkę dzisiaj już. Komplet zestaw żona mi kupiła.
A, fajne, no. No przydatne, wydaje mi się, że...
O, taką torbę z narzędziami, słuchajcie, żeby już to było, bo powiem szczerze, ani młotka, ani nic nie można było znaleźć.
O, coś takiego jest.
O, taki mini boksik. O.
Zawartość.
Także widzicie, no idziemy pomału do przodu, elegancko.
Tu masz. Tak.
Ja jeszcze zaraz chyba pójdę na ogród, wymierzę tam bramkę. Ala dzisiaj już widziała fajny ten, jak to się mówi, przedsionek taki. No wiecie, taki drewniany ganek na ogród, taka ala ładne.
Tak. Ale fajne?
No to widzisz, jaki koszt? 145 funtów.
Ale to za taki... Jeszcze droższe były.
No były po 250, słuchajcie, parę listewek, kawałek łuku, ale ja wam powiem i zrobię wam zdjęcie tego, co było w sklepie, jaka cena i zobaczycie, porównacie naszą konstrukcję, samoróbkę z naturalnego też drewna, materiału i w ogóle, nie?
Tak. O. Za rolety się chcieliśmy wziąć. Nie, to rolety?
Nie, no żaluzja na...
Rolety. Znaczy no, takie żaluzje drewniane. Gdzie one są?
A widzisz, to tobie tutaj w ogóle czegoś nie brakuje ci tutaj czegoś?
Wyniosę je.
No było malowanie, wałki, to, tamto, farby, gdzie to może wszystko być?
No właśnie, nie wiem.
W kantorku, jednym z kantorek. W kabordzie, kabord.
Tak, to trzeba wynieść. A, tu na przedpokoju będzie.
Tu na przedpokoju. T, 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 już będziesz tańcować? T, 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 T.
A tylko muzykę włączyć, to od razu tańczy.
Tak, Danuś? A jaka Danusia jest duża?
Taka duża już jest. O.
O, ty, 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 ty.
<laughs> Już zarzucam.
O.
Chodź, chodź kochanie.
Ona musi wszystko, słuchajcie, ona jest tak żywa, że ojej, ale dobrze.
Cały czas w ruchu, no.
No.
A i dobrze, oj.
Ala sprząta, ogarnia. No zobaczcie, zobaczcie ile docinek jeszcze, docinki były jeszcze.
Tak, ja to nie umiem ustać, ja to od razu... No.
I on jeszcze jutro jak przyjadę, czy jak, bo na pewno, bo ja z Danusią tu nic nie zrobię, ja potrzebuję wyciszenia, ciszy.
Już jaki jestem. Tak, przyda się. No nic ci nie mogę pomóc, kochanie. Jedynie o śmieci takie o pozbierać, bo widzisz jakie.
No. Ale i dla mnie też relaks, bo w końcu trochę odpoczywam. Tak, kochanie, już.
O, to pokażę wam o na tym tu.
O, no, taka biała tam.
Drewniana będzie w salonie i w sypialni.
Tak, tam. Dawaj ten śrubokręt.
Patrz, chwila nieuwagi, naprawdę.
Dziękuję. Dobra, nie trzeba.
Przyjechałyśmy zobaczyć, jak tacie idzie, nie?
No.
Tacie idzie świetnie.
Jesteśmy bardzo dumne, tatuś, z ciebie, wiesz?
No jeszcze trochę tu poprawek jest, wszystko ten, ale to na gwałt trzeba, ala te bebechy elektryczne tutaj stąd już zadzwonić.
No, zadzwonię, zadzwonię.
Ja teraz będę na urlopie, to ja ich tutaj dopilnuję. Co, Danusiu, chcesz?
No, chce iść na dwór?
No to idziemy.
Idziemy na dwór? Tak, tak, tak.
D, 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 D. O Jezu.
To my idziemy na dwór, tak.
No ja też z wami schodzę, to schodź.
No dobra.
Idziemy na ogród?
Tak, chcesz na dworek? Tak, tak, ojej.
O, to idziemy na dworek.
Ale buty muszę jej założyć.
O, buty założyć. O, kosiarki chodzą, dobrze. Widzimy się zaraz.
Mogła chodzić. Chodź, buciki mama założy.
Ale pogoda, ojej, jak fajnie.
No.
Super.
To jak się cieszy, Danusia. No poczekaj, kochanie, o Jezu.
Danusia, Danusia, kochaniusia. Zaraz będzie leciała. Ale daje pogoda, fajnie. Szczypioru se ala narwi. Tutaj szczypior rośnie. O. To niech se ala narwie szczypioru. <laughs> Dzisiaj chciałem kupić kosiarkę, słuchajcie. Bo tu czas już trzeba kosić. Ale to wiecie. Kupi się w przyszłym tygodniu. Nie mam czasu. Dzisiaj byliśmy po tych sklepach latać, to, tamto kupić i... Gdzie ta moja mała frycka? Tata! Tu jestem, tata! O, leci, biegnie. Tata jedzie, biegnie, skacze. Chodź szybko do tati na ogród, chodź. Widzicie, jakie to kochane dzieciątko nasze? O, w piłkę zaczynają grać. Dobrze, nie grają. <laughs> Fryzjera byłem, kochani. Trzeba trochę wyglądać jakoś. Ale słońce daje.
Nie, tutaj bym chciała takie wejście.
O, już idziemy do Alinki. Słuchaj. Gdzie pieska słyszysz? Danusia jak słyszy pieska, to a, a, krzyczy. Nie, Danusiu?
Takie długie wejście, Miniu.
Co?
Takie długie wejście, że...
O, jest Ala.
Albo nie, bo w sumie fajnie zostawić.
Tutaj chcesz?
Takie wejście bym chciała, wiesz, o co mi chodzi.
Wiem, taki półłuk albo taki, wiecie, no, albo taki daszek.
Pół albo daszek, no. To może być fajne, nie?
No, to będzie.
Dziękuję, kochanie.
Zrobimy, czemu by nie. No i już by trzeba było jechać z trawą. Już by trzeba było jechać z trawą.
Ty, ale rzeczywiście, jak szybko,
Ze względu na to, że ja kupię kosiareczkę teraz, to słuchajcie, zbiorę tego mchu trochę. No zaniedbane jest. Jeszcze będę atakował sąsiadów tutaj, żeby mi wydzierżawili te chaszcze. To ładnie im powiem, że wykoszę i tego. To ja sobie tam co nieco większego zrobię. Chodź, Danusiu! Chodź tu, chodź, Danusiu.
No i trzeba zobaczyć, trzeba zrobić tą bramkę, żeby ona tam ganiała, a nie... O Jezu, jaka zmęczona jestem. Dede. Boże, kochany, to szczęście. Ale wiecie co? Wylata się, wybiega, wyskacze. To będzie całkiem inaczej. O, damkuję to. Ona się nic nie boi tam. O. Takie widzicie szedy drewniane. Raz, dwa, trzy. To może któryś i mój jest, tylko ja nie mam. Sąsiedzi tu se ładnie zrobili. O, elegancko, zobaczcie. Wysypane wszystko kamykami. I taki też fajny, tu je ogrodzone. Trzeba je przyciąć. Ja mam nożyce. Gdzie ona tam? Co ona tam? O, Danusia z Alinką się ten wganianego bawi. Obam! Zająca łap!
Tak, trawy nie chcę dotknąć.
Trawy nie chce dotknąć. No ale ja widziałem, że niemowlęta na przykład, albo dzieci takie w wieku 1,5 do 2, na gołe nogi jak chcesz je położyć, to one kurczą. O, zobaczcie, to kochane, ale będzie miała pole do popisu. Tata wykosi.
Oby pogoda dopisała, to basen.
O, pogoda, ala już basen, no.
Tak śmieszy naprawdę.
No tak. Ale odbija tutaj, o. No i pięknie będzie, pomału, pomału. My też wam bardzo serdecznie dziękujemy za słowa uznania, od wsparcia, nie? O, czekaj, ala tak zrobimy. To nie będzie na nas tak, o.
No ale mnie słońce razi.
Mnie też.
Słońce gorące i ptaków śpiew.
Słońce gorące i ptaków śpiew. Na ogrodzie Rado cieszy się, że Alinka niesie kolację, ale fajnie będzie działo się. <laughs> Jak nie, jak tak, trzeba trochę humorku, śpiewu i będzie sykala fon fle voilà, madame.
Pozdrowisz widzów, Danusiu?
Pozdrowisz Danusia widzów, powiedz haja!
Haja! Haja!
<laughs> To kochane. Dede, mówi Dede, idziemy. No to idziemy. Słuchajcie, drodzy widzowie, dziękuję wam za to, że jesteście, subskrybujecie i w ogóle. No i dzieje się. No i do zobaczyska, do następnego. Słuchajcie, no live'a szykujemy z Alinką. Po powrocie Alinki zrobimy fajnego live'a. Już myślę, że z fajnego ogrodu i będzie gitara. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam, cześć.